Państwo, witamy serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji. Ja nazywam się Witold Stoch, razem ze mną poseł Robert Winnicki. Dzisiaj chcemy Państwu przedstawić sprawę związaną z polską mniejszością narodową na Litwie. Jak dobrze wiemy, na Litwie od lat trwa akcja przeciwko Polakom. Litwinom nie podoba się polski język, polska edukacja, polskie szkolnictwo. Jak się okazuje, e, władze na Litwie podejmują kolejne kroki przeciwko Polakom. Otóż w miejscowości Dziewieniszki, dosyć blisko Wilna, też w takim położonym miejscu, gdzie z trzech stron jest, e, jest granica z Białorusią, e, ma powstać miejsce dla ponad tysiąca imigrantów, migrantów, jak mówią sami mieszkańcy miejscowości Dziewieniszki, to nie są uchodźcy, są migranci ekonomiczni, którzy napierają na Litwę od strony Białorusi i władze w Wilnie zdecydowały, chcą, aby powstał właśnie w Dziewieniszkach taki obóz przejściowy dla tych migrantów w miejscowości, która liczy mniej więcej pięćset sześćset osób, gdzie osiemdziesiąt procent tych mieszkańców to Polacy. Litwini w ten sposób chcą zaburzyć tą strukturę etniczną, strukturę narodową i w miejscu, gdzie jest polskie gimnazjum, gdzie są osiedla, gdzie są domy jednorodzinne, gdzie jest polska szkoła, chcą zbudować ten ośrodek dla migrantów. Tam trwają protesty. Być może one przyniosą jakiś skutek, ale my chcemy tutaj podkreślić, że nie zgadzamy się na takie traktowanie Polaków na Litwie. Kolejny przejaw tego złego traktowania naszej mniejszości. Chcemy podkreślić, że jest to także złamanie umów międzynarodowych, umowy, jakiej Polska, jaką Polska zawarła z Litwą w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym, to traktat o przyjaznych stosunkach i dobrosąsiedzkiej współpracy z Polską. I działania takie jak te to przykład złamania artykułu piętnastego tej umowy, która mówi, iż strony w szczególności powstrzymają się od działań, które prowadziłyby do zmian narodowościowych na obszarach zamieszkałych przez mniejszości narodowe. Z tym mamy do czynienia w Dziewieniszkach. Więcej o tych działaniach rządu w Wilnie powie pan poseł Robert Winnicki.
Proszę Państwa, tak jak kolega Witold Stoch podkreślił, od trzydziestu lat trwają próby lituanizacji polskiej mniejszości na Litwie. Ta mniejszość to około dwieście tysięcy Polaków, którzy pozostali tam, potomków tych, którzy przetrwali e, zabory, przetrwali okupację, przetrwali czasy sowieckie, przetrwali wywózki na Sybir. E, I my w Polsce, w Polsce, w której jest siedem milionów potomków Kresowian, siedem milionów osób w Polsce ma korzenie, e, ich przodkowie urodzili się na Kresach Wschodnich. My jesteśmy winni solidarność tym naszym rodakom. E, tym, którzy codziennie o swoją polskość walczą, walczą o polskie szkoły, walczą o polskie instytucje kultury, walczą o to, żeby Polacy byli reprezentowani w Sejmie Republiki Litewskiej, w samorządach wileńskim, solecznickim i wszystkich innych, w których mieszkają Polacy. Szanowni Państwo, ta polityka lituanizacji, trzydzieści lat prowadzona przez rząd litewski, odbywa się oczywiście w białych rękawiczkach. To nie są tak brutalne represje jak na Białorusi, ale są to represje, które mają za zadanie konsekwentnie zniechęcić Polaków do tego, żeby pozostawali Polakami. Najgorszym momentem było oczywiście rozpędzenie na początku lat dziewięćdziesiątych samorządów polskich, ale potem też e, dzieją się rzeczy e, skrajnie niedobre. E, Litwa od dziesięciu lat nie ma ustawy o mniejszościach narodowych. Litwa zmienia ustawy oświatowe w kierunku uderzającym w polską mniejszość narodową. Litwa nie przestrzega traktatów międzynarodowych w tym zakresie, a rząd Rzeczpospolitej w tym czasie twierdzi, że mamy najlepsze stosunki z Republiką Litewską w historii. Przez ostatni tydzień trwały masowe protesty tej niewielkiej społeczności w Dziewieniszkach. Dzisiaj jest manifestacja w Wilnie Polaków, którzy sprzeciwiają się osiedlaniu imigrantów na ich terenach. Nie tylko w Dziewieniszkach, ale jest kilka innych lokalizacji. Były protesty również w innych miejscowościach. Szanowni Państwo, wiemy, że dzisiaj, dzisiaj z rana dosłownie napłynęła wiadomość, że te manifestacje dają swoje pierwsze efekty. To znaczy, że prawdopodobnie w Dziewieniszkach nie powstanie obóz na tysiąc imigrantów. Zdajmy sobie też sprawę ze skali zjawiska. W pięciusetosobowej miejscowości ma powstać obóz imigrantów, najczęściej z Bliskiego Wschodu, na około tysiąc osób. Prawdopodobnie do tego nie dojdzie, ale nie dlatego, że Rzeczpospolita Polska naciskała czy interweniowała w tej sprawie, ale dlatego, że wywalczyli to sami mieszkańcy Litwy, sami Polacy mieszkający na Wileńszczyźnie.
Szanowni Państwo, w ostatnim, na ostatnim posiedzeniu Sejmu wzywałem rząd do zdecydowanej reakcji w tej sprawie na posiedzeniu z mównicy sejmowej. Nie spotkało się to z zdecydowaną reakcją. Będę pisał interpelację w tej sprawie do ministra Raua. Będę domagał się wyjaśnień, gdzie jest polska ambasada, gdzie jest stanowcza reakcja Rzeczpospolitej Polskiej na łamanie przez Litwę po raz kolejny traktatów międzynarodowych, na te podstępne, obrzydliwe próby e, zniszczenia polskiej społeczności Wileńszczyzny. Bo chodzi o to, żeby Polacy nie tylko się lituanizowali. Chodzi też o to, żeby opuszczali swoje miejscowości. Chodzi o to, żeby porzucali ziemię ojców. Chodzi o to, żeby porozbijać ten region, w którym Polacy zamieszkują zwarcie i stanowią większość mieszkańców właśnie w rejonach solecznickim i wileńskim. To jest podstępny plan realizowany przez wszystkie po kolei rządy litewskie, z którymi obecna władza utrzymuje jak najlepsze stosunki. Otóż mówimy jasno, nie ma dobrych stosunków z Republiką Litewską e, wtedy, kiedy łamane są prawa Polaków na Litwie, na Wileńszczyźnie. Solidarność z rodakami Wileńszczyzny, tak samo jak solidarność z Polakami na Białorusi, na Ukrainie, wszędzie, e, wszędzie tam, gdzie kiedyś była Polska, gdzie była Rzeczpospolita, a dzisiaj są nasi rodacy, jest naszym obowiązkiem. Jeśli nie będziemy solidarni z nimi, to dlaczego mielibyśmy być solidarni między sobą jako Polacy tutaj wewnątrz kraju? To są nasi rodacy i wymagają naszej opieki, wymagają naszego wsparcia i Rzeczpospolita Polska musi to wsparcie zapewnić. Dziękuję bardzo. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Tak, chciałam zapytać o ustawę dotyczącą segregacji sanitarnej. Mógłby Pan powiedzieć zamiary tej ustawy? Też wiem, że kilku posłów Prawa i Sprawiedliwości podpisało się pod tą ustawą. Którzy konkretnie?
Jest jedenaście bodajże podpisów posłów z klubu PiS pod tą ustawą. Wśród nich między innymi pani poseł Siarkowska, pan poseł Kowalski, szereg innych osób. To jest do znalezienia w, w, w Sejmie. Nie będę teraz wylistowywał, bo mogę się pomylić co do konkretnych nazwisk. Natomiast założenia tej ustawy są bardzo proste. Ona, ona nakłada obowiązek na państwo polskie respektowania podstawowych praw i wolności obywatelskich. Znaczy nie wolno w żaden sposób dyskryminować obywateli, którzy skorzystali ze swojego wolnego prawa do szczepienia bądź nieszczepienia się. Tak? Nie wolno w żadną stronę obywateli z tego tytułu dyskryminować. I chodzi o to, żeby te przepisy były egzekwowane i żeby nie dochodziło do sytuacji takich, jaką, jaką już czasami mają miejsce w szpitalach czy ośrodkach zdrowia, że osób niezaszczepionych, że osoby niezaszczepione traktuje się jako osoby, jak pacjentów drugiej kategorii. Już niestety dochodzą do nas e, głosy, że takie miejsce, takie zdarzenia mają miejsce lub że wywiera się nacisk chociażby w miejscach pracy w, czy przy służbach mundurowych e, na to, żeby ktoś się zaszczepił, mimo że teoretycznie obowiązuje dobrowolność w tym zakresie. Dziękuję serdecznie.